Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów. Dzisiaj w sumie można powiedzieć, że kończę event, albo przynajmniej spróbuję, ponieważ pierwsza już jest wykonana w całości. Jakby to powiedzieć, strona może? O, strona pierwsza tak jakby eventu. Druga strona również jest wykonana, a w trzeciej dzieli mnie tylko jedno zadanie. Jak widzicie, zostało tylko 10. Zagadki mam wszystkie. Zadania poboczne, prócz oczywiście tego, mam zrobione wszystkie. Więc nic innego nie zostało mi do roboty, jak 10 razy odwiedzić tą lokację i skończyć. Jak to nagrywam, to dzisiaj był live. Nie wiem, kiedy to oglądacie, więc tak ciężko mi powiedzieć, ale dzisiaj był live. I na tym live'ie... O Jezu, przepraszam. Na tym live'ie zaczęliśmy robić zadanko. Znaczy ogólnie tą stronę dzisiaj. I dzisiaj ją również kończymy. My. Ostatnie, o, jak na ostatniego Pokemona przystało, a nie złapał się. No, trudno. Dobrze. Dobra, jeszcze nie spojrzałem, co tam jest, nie spojrzałem. Ale okej, tu są wszystkie zrobione zadanka, więc dzielą mnie tylko dwa zadania, żeby skończyć. Więc co tu jest? O kurde. O kurde. Ognisty owoc. Oddać muszę. Cholera. Dobra, tego się nie spodziewałem. Albastrowych i tym podobne mam. A shit. Czyli teraz wykonać event, czy zostawić sobie owoc? W sumie stać mnie na to, żeby kupić sobie, więc... Dobra, trochę boli. Właśnie obstawiliśmy na live'ie, że to mogą być właśnie perły. No i w sumie są to perły, które zebrało się podczas tego. O Boże, boli. Ała. Dobra. I teraz podobno tu jest Kyurem. Kyurem jest legendą.
Kyurem. Kyurem, legenda, Unowa. Typ smoczo, boże, lodowy. I podobno on ma 2,5 tysiąca ataku i 10 tysięcy HP. Więc co chcę zrobić teraz? Spróbuję samym Charizardem, na ten moment jaki jest, spróbować go pokonać. Spróbować go tak z buta pokonać samym Charizardem. Wykonałem. Pokonałem go. Charizardem, samym, jednym. Dobra, jaki on ma? Setny poziom, 10 tysięcy. Aha, on ma 2000 ataku, 2,5 tysiąca specjalnej, 1000 obrony i specjalnej obrony i 5000 prędkości. Zbiera siły do ataku na następnej rundzie. Ponieważ jestem pierwszy, mam więcej prędkości, używam i zadaję mu 16 tysięcy obrażeń. Dzięki moc ataków rośnie o 25%, 30%. Moja moc ataku wzrosła o 55%. Więc ja bym go nie pokonał. Ale pokonałem go samym Charizardem. Samym. A tu skończyłem event. Skończyłem event. Udało mi się to dokonać. Masakra. Tyle powiem. W sumie teraz nie wiem, co powiedzieć. Dobrze, powiem o trzech rzeczach. O punktach, o pieniądzach i o zadaniach. I zadania w sumie będą jako pierwsze. No tam oczywiście wiele osób pytało za zagadki, nie? Zagadki możecie teraz sobie zobaczyć. Znaczy ja nie mówię, jakie są zagadki, ale w sumie tak tylko pokazuję. Tutaj udało mi się zdobyć za to 40 punktów i 8 ołków. Spoko. I teraz tak, zagadki nie były trudne. Trochę, no pierwszy tylko ze Swinubami było problem, bo tylko w tej ostatniej lokacji znalazłem je. Ale spoko. Jakby to nie jest problem. No i teraz tak. Chcę przeanalizować jedną rzecz, bo jeśli to jakiś admin ogląda, to chciałbym, nie wiem, albo zwrócić uwagę na to, albo po prostu, że okej, wędrowanie jest spoko, jakby w międzyczasie tak się to robi, więc jakby 500 nie jest żadnym problemem, Bidufy też nie są problemem. Stanlery, no oczywiście łapanie danego Pokemona zawsze jest problemem, ale to nie było aż takie trudne. Tu musiałem wydać pieniądze, bo nie miałem. Tutaj miałem, tylko oczywiście trzeba było te muszle i te perły znaleźć. No i gdzieś 20 płatków to nie jest żaden problem. Problemem było natomiast znalezienie, ukończenie tego, choinki. Złapanie 60 Sudowoodo. Na live'ie dużo osób mówiło, że jest bardzo trudno im złapać je, bo one się nie znaczy one niby się respią chyba Sudo, okej, dziękuję. Jakie one mają? One mają 70%, ale nawet spróbuję. Dobra, bez tego. Przeklikam dosłownie chwilę. Ditto, Blastoise. Nie ma. Naprawdę to jest mega ciężko. Ale no, tylko z tym był problem, więc spoko. Więc kwestia łapania Pokemonów. Dobra, zaczynamy dalej. 200 wędrówek, trochę dużo, ale w sumie jak na to, że trzeba złapać 50 remoroidy, to są takie rybki, magikarpie, no w sumie większość to są po prostu ryby, więc spoko. Tu z perłami też w sumie nie było problemu, bo łączyło się razem z pierwszym zadaniem, więc okej. Okay. Jedną Kindrę. Musiałem kupić, ale to też nie jest problem. Złapanie w Diabole też nie był problem. No i wyewoluuję jednego w Milotika. Też nie było jakimś wielkim problemem, bo w sumie tylko kasę musiałem wydać. Mega dużym problemem było robienie tego. Złap 20 razy dowolnego Pokemona trzymając ten przedmiot kropla. 20 razy. 20 kuźwa razy. Spędziłem z 3 godziny nad tym samym jednym zadaniem, żeby klikać i szukać i łapać tych Pokemony. Ja, żeby nie wydawać już pieniędzy, zacząłem nagrywać odcinek, który zobaczycie po świętach, z openingiem, żeby trochę zdobyć Rapid Ball oraz Sword Ball, bo inaczej one się nie chciały łapać. Na 60%, na 60% Pokemony się nie chciały łapać.
Ale dobrze. Co jest najśmieszniejsze, to w każdym tym jednym zadaniu, w każdej tej stronie było jedno zadanie, w którym miałem mega problem. I dobra, wędrówki, to zaraz, ale tak, znajdź diamentowe perły, ok, to się łączy z pierwszym. Dowolnego typu ice nie jest problemem. Walczenie z Pokemonami spoko, przynajmniej dobrze, że nie jest to jak w próbie, że 500 razy musisz złapać dowolnego Pokemona i 300 zawalczyć, tylko jest odwrót, czyli 500 walk i 300 złapanych. Ja łapałem od 20 maksymalnie do tam 2 leveli, było tak mniej więcej przedział, i 200 złapałem Pokemonów na live'ie. Później łapałem Pokemony, żeby nauczyć ataków i to było spoko. A, dobra, to bez tego, bo tylko to mnie na razie interesuje. Ale po prostu to po prostu według mnie nie powinno tak być. Powinno to być jakaś alternatywa dla 4000, bo ile ja nasiedziałem się przy tym i nabluzgałem się, to moje 2000 chyba niecałe wbiłem na live'ie. Drugie tyle musiałem wbić. Live trwał 3 godziny. 3 godziny i niecałe. Chyba tam 2 godziny 40. Więc czas, jaki musiałem na to poświęcić, to jest 6 godzin. 6 godzin na jedno zadanie. Na jeden podpunkt, sorry. Wszystko inne zrobiłem, zdążyłem zrobić w międzyczasie, ale to jest przewalone. Abstrahując, że ognisty owoc poszedł, okej, przeżyję, nie jest to dla mnie problem. No i ten strażnik tam easy. A tak z ciekawości też na live dobiłem sobie do tych 200 losów, znaczy 500 losów, sorry. Więc ja polecam oczywiście robienie tego, bo wystarczy cokolwiek. Weźmiecie, nie wiem, pióro hołoła, sprzedasz jedno, już masz 20 ołków. O tak, za nic. I to jest mega. Punkty. Bo jeszcze tak to chcę poruszyć jeszcze dwie rzeczy. A, to może zanim punkty. Skrzynki. 8 skrzynek. Chyba łącznie znalazłem 10 skrzynek. I jeśli to jakiś admin ogląda, albo ktokolwiek z wyższych sfer, po co? Po co nam są skrzynki? Czy naprawdę to nie jest drogie? To nie jest drogie, żeby sobie pójść kupić. Mogę sobie kupić ile? Stówę. Stówę za 10. Nie, wróć. No tak, w sumie jest za 10. Chcę kupić 10, no to stówę, nie? Ale po co mogę sobie to kupić? To za każdym razem jest to samo.
Jak to się nazywa? Black Friday. Skrzynki za dwa koła ponad. Klucze, sorry. Teraz też klucze za ponad dwa koła. Ja rozumiem, że powiedzmy to nie jest takie mega, ale jak ludzie na live mówili, to nie dostali nic z tego dobrego. Luty nie są z tego dobre. 25 PH za jeden klucz, który kosztuje 230, to nie jest coś, co jest interesujące. To dobra, pierwsza ta oferta. 230. A nie, sorry. Dobra, teraz nie zrobię tego, bo to jest za 5. Czyli około 20, 25, czyli 50. Załóżmy 5, 45. 45. Chyba tam jest 40. O. 46 mam za jedno. Spoko. Nie no, są też eventowe Pokemony. Znalazłem jajko tego eventowego Snorlaxa świątecznego u handlarza. Ta. Tylko że okej, kupisz sobie dodasz sobie powiedzmy do samej gablotki Snorlax eventowe. Ceny. W ogóle kto kuźwa poleciał tak daleko? Przecież nikt ci do niego nie kupi, gościu. Co? Może ma ty jemy, bo dokupiłeś mu? O nie, najgorzej. Okej, już się naprawiło. Tu w ogóle ktoś też poleciał. Tu, tu. Beka. A ceny też są z kosmosu. Śmiesznie trochę. Ale dobra, no to powiedzmy, no to standardowy event, który... Kasa. Dużo punktów. Więcej zdobyłem punktów tutaj niż za to. Ponad stówę. No, event się... Jest, jak to jak nagrywam, jest 27, jak to widzicie, to 27, 28, bo to od razu wrzucę. Tylko pewnie niedługo się będzie renderować, bo to jest dosyć długi odcinek tak dla odmiany. Więc jest tu 500, jest tu 800, czyli prawie 900 punktów. Jest to chyba najlepszy mój wynik jak do tej pory.
Więc ja zrobiłem event. Ołków poszło dużo. Dużo poszło. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ołków. Tak? Chwilkę tylko, o, na kalkulatorze. 10, 20, 30, 35, 35 ołków, tak? Lodowiec. 8 plus 8 plus 8 plus 8. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To jeszcze raz, 2, 3. To daje łączną wartość 105 ołków. Plus 2, 4, plus 4, dobrze. Z zagadki również tylko jest 8. I to są chyba wszystko. Więc w tym momencie za zadania, które powiedzmy udało mi się zrobić, dostałem wartość 117 ołków. 117 ołków. Spoko, bo miałem 250 gdzieś ponad, więc jestem na minusie jakoś 60, 40 około ołków, więc dla mnie to nie jest w ogóle dużo, bo tyle to jest dla mnie takie coś. Abstrahując, że wbiłem 35 milionów na samym lodowcu tutaj, od połowy. Dokładnie zobaczę na live'ie, ale raczej myślę właśnie też tak mniej więcej. Oczywiście do topki to ja nawet nie mam podjazdu, bo oczywiście standardowo nie widać, ile ma się punktów ogólnie rankingowych. Znaczy chyba to sobie można obliczyć, ale komu by się chciało. A nawet sprawdźmy. Nawet sprawdźmy, bo po czemu nie? Tak, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Za 7 zadań to jest 350. Dobrze, 350. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, prosta matematyka. 700. Lodowiec. Za lodowiec jest 150. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Również jest 7. A więc na szybko się to obliczymy.
Ok. Do tego dodajmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5, dobrze. Plus, chwila, ok. Czyli plus 900, bo za to jest 300, za to jest 300, to jest razy 2. Dobrze. Zagadki. Raz, dwa, trzy, cztery. Plus 4, czyli 200. Ok, to są wszystkie moje punkty rankingowe. Udało mi się zdobyć 3450 punktów. Czyli jakbym chciał chociażby marzyć o topce, musiałbym przebić mój wynik, który jest obecny, dwukrotnie. Dwukrotnie. Jeśli odejmę za łapanie Pokemonów zadania poboczne, odjąłbym od tego te poksy, nie? To i tak dobra, bo ja coś zepsułem i to bardzo. Okej. Jakbym odjął od tego, powiedzmy, robiłbym cały czas jak powalony to, nie mam i tak szans, żeby wbić się do topki, więc ja nawet nie będę próbował, bo nie jestem aż takim tryhardem, bo mi się po prostu nie chce tyle poświęcać czasu. Chciałem nawet zrobić mega odcinek podsumowujący event i w sumie to właśnie zrobiłem. Podsumowałem go, jak dla mnie on jest skończony. Oczywiście będzie odcinek podsumowujący event stricte, ale on już będzie połączony razem z otwieraniem skrzynek, no czyli po prostu wymienienie punktów, więc wtedy zobaczycie, ile mam punktów, ile skończyłem, na ilu. Więc myślę, że to będzie fair i ogólnie nie wiem, jak on zrobił za przedmioty. 9000. Powiem tak, mega to jest, znaczy to jest chyba w ogóle chyba enty raz jak ten Odyseusz robi event. Nie wiem jak. Naprawdę to jest mega. No. Fajnie, naprawdę fajnie się klikało. Niektóre zadania były po prostu wkurwiające. Ale no. Nie będę narzekał, bo w sumie nawet było spoko. Zarobiło się trochę grosza, wbiło się trochę poziomów. Dla mnie myślę, że jest git. Więc kończąc ten odcinek, przeklikajmy sobie. Tylko weźmy te Pokemony do drużyny, bo żeby to miało jakiś sens.
Hej, o, dodatkowy płatek, jak zawsze na propsie. A, w sumie to jeszcze są większe, tylko potrzebowałem Greninja, żeby mieć, powiedzmy, ten skuteczność chociażby minimalną w level ballach. No, ten paradoks, kiedy próbujesz łapać poksy i w sumie one się nie łapią. Ta, w ogóle też śmiesznie jest to. A, dla osób z live'a, przepraszam, zastanawialiśmy się, jakim jest ostatnimi dwoma Pokemonami, dwa ostatnie Pokemony, jakie są tutaj. Kabutops jest on właśnie drugim, znaczy tym przedostatnim Pokemonem. Ostatnim Pokemonem, który jest tutaj, jest Kyurem. Tak jak widzieliście już na dzisiejszym odcinku. Kyurem, Pokémon legenda. Więc chciałbym go znaleźć. Nie wiem, czy go znajdę, raczej nie sądzę. Ale spróbuję. Zawsze coś. Tylko taka jedna moja dygresja, którą idealnie teraz. Tu było 3000 ponad, tu było 2000. I je kupowałem dzisiaj. Dziękuję. Tyle z mojej strony. Chyba wszystko powiedziałem, co chciałem, więc ja dziękuję za ten dosyć długi odcinek, tak dla odmiany, bo żeby nie było, że krótki, że coś. Macie taki fajny, dłuższy odcinek, zobaczymy, ile osób wytrzymało. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, możesz napisać pozdro, event i już. Ja dziękuję za uwagę. No i co? Widzimy się w podsumowaniu albo jakimś tam live'iku, może zobaczymy. Odcinku raczej już nie przewiduję na ten moment. Robię sobie wolne. I dziękuję za uwagę. No i do następnego. Siema.